Wiedziałam, że nie będę mieć tych pieniędzy, no bo jak? Chyba żebym musiała komuś ukraść. I to mi przeszło przez myśl.
Kościół katolicki chciał wprowadzenia zakazu aborcji po to, żeby przypieczętować pewien podział władzy dla strony opozycyjnej. To nie była wysoka cena do zapłacenia.
Nie spałam całą noc. Koszmar, po prostu straszne bóle w pracy. Musiałam udawać, że wszystko okej. Ból był niesamowity, ale też niesamowita ulga była po tym wszystkim.